Mała czarna lattem.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy już w skansenie miniatur Szlaku Piastowskiego. Tu przy drodze słychać co jakiś czas przejeżdżające samochody i pociągi. Za nami miniatury i dziś właśnie w Małej Czarnej latem będziemy... Ojej, ja muszę wyjść z pewnej zbroi, gdzie można wykonywać pamiątkowe zdjęcia. Będziemy podróżować. Najpierw poznamy historię Szlaku Piastowskiego, historię tego parku skansenu miniatur, tego szlaku. Następnie pojedziemy do Gniezna, gdzie zobaczymy, jak wyglądają alpaki i odwiedzimy zagrodę Alpaki i Przyjaciele w Gnieźnie. Następnie pojedziemy do Biskupina, tam zwiedzimy Muzeum Archeologiczne, zapowiemy 25. jubileuszowy festyn archeologiczny, który odbędzie się w najbliższym czasie właśnie w Biskupinie. A teraz możemy jeszcze się zbliżyć do pierwszej miniatury. To miniatura, no miniatura dosyć ogromna, ale katedry poznańskiej. Właściwie trzeba zobaczyć tutaj, o, mamy takiego pamperka, który jest odzwierciedleniem wielkości człowieka w stosunku do tych miniatur. Za chwilę o nich wszystkich porozmawiamy, dlatego warto zostać z nami.
Jesteśmy w miejscu, jak to się mówi, gdzie rodziła się Polska, gdzie powstawała Polska, to właśnie tutaj w Wielkopolsce i na Pałukach, Poznań, Gniezno, Ostrów Lednicki, notujemy pierwsze historyczne wzmianki o pierwszych Piastach. I tutaj miesza się trochę historia z legendą, bo możemy sięgać wzorem Gala Anonima aż do Piasta, który dał nazwę dynastii, lub też sięgać do źródeł historycznych, bo tak naprawdę pierwszym Piastem, którego notują źródła historyczne i który jest uznawany za pierwszego władcę Polski, to oczywiście Mieszko I. I aż do Kazimierza Wielkiego, a więc w sumie 400 lat naszej historii, wszystkie miejsca związane z dynastią Piastów znajdują się na tym szlaku piastowskim. Tutaj możemy sobie obejrzeć jego mapę. On sięga od zachodu, od Poznania po wschód, aż po Włocławek i Kowal, miejsce urodzin Kazimierza Wielkiego, na południe Kalisz, Lubin, na północy Wągrowiec, Tarnowo Pałuckie, Gniewkowo, w sumie ponad 30 miejscowości. W każdej z nich znajdują się obiekty w jakiś sposób związane właśnie z dynastią Piastów, stąd nazwa tego szlaku.
W tym skansenie można zobaczyć wszystkie te zabytki, które można zwiedzać, może nie wszystkie, bo jest ich o wiele więcej na trasie tego szlaku piastowskiego. I tutaj skansen jest podzielony właśnie na takie części, prawda? Tam mamy przed sobą właśnie zabytki Szlaku Piastowskiego, a tutaj zabytki ogólnie wielkopolskie, architektoniczne.
Wielkopolski również Pałuk. Tak staramy się to właśnie zorganizować, żeby te najważniejsze zabytki bezpośrednio związane ze szlakiem piastowskim, te najstarsze zabytki, a jak wiemy, te najstarsze zabytki to głównie obiekty sakralne, a więc mamy tutaj kościoły, katedry. Jednym z nielicznych niesakralnych obiektów jest widoczna stąd Mysia Wieża w Kruszwicy, która jest bardzo ciekawym obiektem, ponieważ jest to pozostałość po zamku zbudowanym za czasów Kazimierza Wielkiego, no więc nie mógł w niej król Popiel legendarny urzędować, ale to najstarsza wieża, która na terenie Wielkopolski i Pałuk się zachowała, stąd właśnie legenda o królu Popielu, którego zjadły myszy, przypisywana jest właśnie do Kruszwicy.
Myszy, tak. Z czego są zbudowane te wszystkie miniatury, które tutaj możemy obserwować?
Miniatury są zbudowane głównie z tworzywa sztucznego na metalowych szkieletach, ponieważ skansen, tak jak sama nazwa wskazuje, to muzeum pod gołym niebem, one nie są niczym okryte, muszą wytrzymywać wszystkie warunki atmosferyczne, ale żeby to było bardziej naturalne, żeby te obiekty były jak najbardziej podobne do tych oryginalnych, to wykańczane szczegóły do tych celów używane są takie materiały jak przy tych obiektach, a więc mamy i metal, i szkło, i drewno, i kamień, po to, żeby każdy, który taką miniaturę obejrzy z bliska, poczuł, jak faktycznie ten obiekt wygląda.
Zwłaszcza, że widzimy na przestrzeni tych ostatnich lat, bo przecież skansen powstał w 1998 roku, czyli one mają ponad 20 lat i one się tak też z odpowiednim charakterem, patyną starzeją, prawda?
Tak, no niektóre się starzeją z godnością, inne niestety nam niszczeją. Wiadomo, że sukcesywnie w miarę możliwości finansowych staramy się je odnawiać. Też prawdopodobnie niedługo rozszerzy się nasz skansen o kolejne obiekty, ponieważ niedawno został podzielony na obiekty właśnie Szlaku Piastowskiego i te pozostałe i w najbliższym czasie mamy zamiar zamówić kolejne miniatury, żeby ten Szlak Piastowski tutaj jeszcze pełniej pokazać.
Teraz właśnie warto zwiedzić skansen, bo w sumie wakacje są już za nami, jeżeli chodzi o przepiękną pogodę i wypoczynek nad jeziorem również, a teraz mamy ten czas, kiedy jeszcze ta pogoda jest na tyle odpowiednia, żeby najpierw odwiedzić skansen, a potem przejechać się po terenie całego Szlaku Piastowskiego.
Tak, to jest bardzo dobre miejsce albo na początek zwiedzania Szlaku Piastowskiego, żeby obejrzeć sobie te obiekty w miniaturze i potem wybrać te, które chce się zwiedzić, albo na podsumowanie wycieczki, żeby powiedzieć, o tu byliśmy, tu byliśmy, widzieliśmy katedrę od środka, ale nie widzieliśmy na przykład jej dachu, jak wygląda z góry.
Zadam od razu pytanie, skąd pomysł na te sympatyczne zwierzęta, które tutaj <laughs> nas z każdej strony obłapują?
Powiem tak, opowiadam zawsze, że był to przypadek, ale przypadków podobno nie ma w życiu. Pojechaliśmy kiedyś na wycieczkę taką turystyczną do hodowli alpak, tu niedaleko pod Koninem. I po prostu po wizycie w tej wielkiej hodowli alpak podjęliśmy decyzję, że również te zwierzęta będą u nas, bo tak nam się spodobały.
Ale jak to tak?
Tak nam się spodobały.
To co, weźmiemy sobie alpaki? Tak zamiast psa.
Tak sobie postanowiliśmy. Nie, psy mamy również. <laughs> Obok psa. Postanowiliśmy, że weźmiemy alpaki. Nasza córka, która w tej chwili ma 15 lat, bardzo nam w tym kibicowała i tak nas zmotywowała. No i już niedługo potem te zwierzęta się pojawiły w naszej zagrodzie. To jest w ogóle rodzina wielbłądów, to są wielbłądy Ameryki Południowej. A tak naprawdę najbliższym takim kuzynem alpak są lamy. Ludzie często kojarzą lamy, także nasze alpaki wyglądają jak małe lamy. Różnią się od nich tylko swoją masą, ponieważ lamy mogą mieć 200 kilo, natomiast alpaki mają po 50 kilo. Także jeżeli ktoś chciałby sobie wyobrazić, jak wygląda alpaka, to musi sobie tak pomniejszyć lamę i będzie miał alpakę.
Dobrze, to teraz kluczowe pytanie. Jaki jest cel posiadania <laughs> alpaki u siebie w zagrodzie?
Nasz cel pierwszy był taki po prostu dla towarzystwa, bo są to zwierzęta bardzo łagodne, a przede wszystkim piękne, bo nas urzekł ich urok. Teraz może tego tak nie widać, bo nie są w pełnej krasie, bo są po strzyżeniu, ale jak mają w pełni swoją wełnę, to są po prostu piękne takie duże, duże puchate przytulanki. A później stworzyła się myśl połączenia tego towarzyszenia alpak w naszym życiu zajęciom z dziećmi. Ja pracuję w szkole specjalnej i tak nam się ten pomysł połączył i alpaki się sprawdzają, tak?
Alpaki się sprawdziły pod tym względem.
Prowadzimy zajęcia terapeutyczne, edukacyjne i rekreacyjne z Towarzyszeniem Alpak.
Kto przyjeżdża do waszej zagrody?
Do naszej zagrody przyjeżdża, może przyjechać każdy, kto chce. Najwięcej mamy grup szkolnych i przedszkolnych. Właśnie tak jak w tej chwili jest grupa przedszkolna. Przyjeżdżają dzieciaki na zajęcia, tak jak już powiedziałam, edukacyjne. Prowadzę też grupy terapeutyczne z uczniami mojej szkoły. Są to wtedy małe grupy, bo 4 do 6 osób. Przyjmujemy również gości tak typowo rekreacyjnie, także można u nas zorganizować jakąkolwiek imprezę okolicznościową typu na przykład urodziny i tego dużo u nas się dzieje, na przykład urodziny dzieci. I również zapraszamy gości indywidualnych, czyli takie rodziny z dziećmi. Przeważnie w weekendy mamy sporo takich gości, którzy tak po prostu w ramach małej wycieczki sobie przyjeżdżają do nas.
Muzeum organizuje sporo imprez w ciągu roku, natomiast festyn jest zdecydowanie tą największą, najdłuższą i niektórzy twierdzą, że najciekawszą. Atrakcji jest faktycznie sporo. W ciągu dnia odbywa się około 300 pokazów w jednym momencie na terenie całego rezerwatu. W tym roku obchodzimy 25 lat. To jest 25. festyn archeologiczny w Biskupinie.
W przeszłości tych tematów było bardzo wiele. Były różne, takie życiowe, związane z wojną, związane z pokojem, z jedzeniem, ale były też takie bardziej geograficzne, jak Japonia, jak Grecja, jak Rzym, a w tym roku łączymy wszystkie poprzednie edycje w taką jedną pigułkę, żeby móc sobie przypomnieć poprzednie lata.
Taki miszmasz dosłownie.
Tak, takie multikulti troszkę pokażemy kultury archeologiczne właściwie chyba z całej Europy i nie tylko, bo również poza Europą. W sobotę wielkie otwarcie o godzinie 10. Od tego czasu będziemy dla Państwa przez 9 dni. To jest jeden weekend, drugi weekend i cały tydzień pomiędzy nimi. Codziennie od 10 do 18, w tygodniu do 17. Zapraszamy Państwa cały dzień emocji w Biskupinie.
To jest warsztat, tak, odlewnika, bardzo ważne miejsce dla całej osady. Te przedmioty z brązu były nadal dosyć cenne, były jak na tamte czasy najlepszym surowcem do produkcji narzędzi, ale też ozdób i broni.
Skąd pozyskiwano brąz?
No, cała metalurgia tutaj miejscowo opierała się o surowcu, który pochodził z bardzo daleka, zza gór, za naszej dzisiejszej południowej granicy. Pochodził z Alp, pochodził z Kotliny Karpackiej, więc te przedmioty, które powstawały tutaj na miejscu, były albo ze sztabek, które sprowadzano, albo z przedmiotów, które się znudziły lub zepsuły, które można było przetapiać w nieskończoność. Najważniejszą i najtrudniejszą sprawą było przygotowanie odpowiednich form, do których wlewano ten roztopiony materiał. Najczęściej w tamtych czasach były to formy zrobione z kamienia lub też z gliny. Sporadycznie zdarzały się metalowe formy i uważają niektórzy badacze, że odlewano też do takiego piasku formierskiego, czyli technologia, która zupełnie do niedawna funkcjonowała. To jest węgiel drzewny, bo on jest konieczny, żeby uzyskać tą olbrzymią temperaturę. Tutaj w palenisku musi być, myślę, że przynajmniej 1200-1300 stopni, więc kluczem do uzyskania tej temperatury jest użycie węgla drzewnego, no i to, co tutaj pan próbował, czyli należy zasilać dodatkową porcją tlenu, którą wpompowujemy za pomocą miechów skórzanych.
No i tam w tym ogniu mamy pojemnik. W tym pojemniku mamy brąz, który zaczyna się no, powoli nam zmieniać kolor. Staje się coraz jaśniejszy w tej swojej przepięknej, piekielnej czerwieni.
Tak, jest to widok, który na długo zostaje w pamięci, zwłaszcza ten płynący metal, który jest wręcz biały. Poraża nas jego blask i jeśli się wlewa do formy, robi to ogromne wrażenie. On teraz znajduje się w takim specjalnym tyglu. Tygiel to jest naczynie, w którym topimy ten metal. Jest zrobiony ze specjalnej gliny z wyselekcjonowanymi domieszkami, dzięki czemu od tej ogromnej temperatury ani się nie topi, ani nie pęka.
Co najczęściej odlewano?
Tak jak w początkach epoki brązu głównie były to ozdoby, ten metal był drogi, cenny, więc podkreślał status przedmiotów, jeśli się go dobrze wypoleruje, naprawdę robi wrażenie. Później, w momencie, kiedy on spowszedniał, Pojawiają się również narzędzia codziennego użytku, siekiery, topory, noże. Pojawia się także broń, miecze, sztylety. Ja muszę przyznać, że już zajmuję się tym od jakiegoś czasu i nadal, kiedy już zbliżam się do tego etapu, kiedy ten metal płynie, nie potrafię, nie potrafię powstrzymać emocji. Są to takie pozytywne emocje, taka pozytywna adrenalina. No i mam nadzieję, że nie minie, bo ona tak napędza mnie, motywuje do pracy cały czas. Myślę, żeby coś ciekawego, coś nowego odlać, żeby poznać kolejne techniki, bo oprócz tego, że tutaj jakby robię to, bo lubię, bo jest to fajna sprawa, ma to pewien walor naukowy, bo dzięki temu poznajemy różne techniki, którymi zostały wykonane te przedmioty.
Mała czarna lattem.